Dzień dobry, witamy Państwa w jednym z filmów z serii, w których będziemy opowiadać, co dzieje się w naszym ogrodzie. Dzisiaj porozmawiamy z panią Ewą Napiórkowską z działu roślin użytkowych. Dzień dobry Pani Ewo.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, co tutaj dzisiaj mamy, o czym będziemy rozmawiać.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o orzeszku ziemnym, nietypowej roślinie, bo nie występuje u nas w Polsce. Jest to typowa roślina Ameryki Południowej, więc lubi cieplutko. My mamy tutaj tą szklarnię, w której możemy wykorzystać warunki odpowiednie do hodowli takiej rośliny, natomiast my spokojnie możemy sobie wyhodować taką sadzoneczkę na parapecie w domu.
Na parapecie. I tutaj e, mamy już, e, widzę przed nami orzeszki, ale one e, to są orzeszki dla mnie wyglądające nietypowo, z kiełkami, wykiełkowane już, tak?
Tutaj mamy właśnie orzeszki, które pod...
Możemy dotykać?
Tak, spokojnie. Mamy orzeszki, które są już podkiełkowane, mają kiełki. Wysadzamy je po prostu do podłoża. Tu mamy przygotowane podłoże, ziemię do wysiewów plus perlit. No, perlit ma nam troszeczkę rozluźnić tą ziemię, ponadto ma zatrzymać nam wilgoć, żebyśmy mieli po prostu roślinkę w odpowiedniej wilgotności podłoża. Te rośliny w tym momencie, jak Państwo kupią nasiona, nasiona nie wszystkie się nadają, tak?
A jak my możemy poznać, które się nadają i gdzie kupić takie nasiona?
Na pewno nie kupujemy to ze sklepu normalnego, w którym kupujemy sobie orzeszki, które zjadamy.
Czyli te orzeszki, które jemy, one nie nadają się do sadzenia.
Nie nadają się ze względu na to, że one są w wysokiej temperaturze suszone. One są powyżej czterdziestu stopni. Natomiast rośliny, które kiełkują nam, możemy suszyć w naturalnym środowisku, na przykład na parapecie, ale nie możemy im zwiększyć temperatury suszenia powyżej czterdziestu stopni. Wtedy nam nie skiełkują, bo zarodki są uśpione, czyli tak zwane martwe.
Czyli jak wygląda od początku taki proces sadzenia? Bo już wiemy, że mamy pozyskać ziarno orzeszek z odpowiedniego sklepu, najlepiej ogrodniczego. I co?
Tak, no i w internecie na pewno są już te profesjonalne opakowania z orzeszkami ziemnymi. Teraz jest naprawdę multum odmian. My też mamy tutaj sześć na razie. Zobaczymy, może kolekcja nam się powiększy. Ale my chcemy tylko namówić Państwa, żeby Państwo mogli sobie coś ciekawego posadzić w ogródeczku, nie tylko Nasze buraczki, marcheweczki, ale coś jeszcze ciekawszego, który nie występuje u nas w Polsce, tak? Zamiast iść do sklepu, idziemy sobie na naszą działeczkę, odkrywamy orzeszka i go zjadamy.
Tak.
I wtedy zupełnie jest inny smak.
Czyli zaczynamy y, proces sadzenia w domu, na parapecie. To może przejdźmy, jak, jak po kolei mamy to wykonać?
To znaczy się tak, na parapecie Państwo pewnie będą tylko mieli nasiona i podłoże, czyli nie będziecie Państwo podkiełkowywać tak, jak tutaj u mnie jest zrobione. Przygotowaliśmy tutaj nasiona, więc są nasionka
I one są bez tych, bez tych kiełek, tak?
bez kiełek, tak? To może tutaj tak dla porównania.
Mhm. No tak.
Napełniamy sobie doniczeczkę podłożem. Leciutko ugniatamy. Robimy otworek, mniej więcej około półtora centymetra wkładamy. Zobaczymy, czy coś wyrośnie.
Tak, trzymam kciuki.
Zaznaczymy doniczkę. Zaznaczymy doniczkę.
A, to będzie mój orzeszek ogrodowy.
Tak. E, tutaj musimy włożyć etykietę z nazwą, z nazwą, tak jak my mamy odmiany, więc musimy zaznaczyć, jaka to jest odmiana.
Żeby pamiętać.
Natomiast Państwo, jeżeli będą, to prawdopodobnie będzie to tylko nazwa orzeszek ziemny albo fistaszek, bo to różnie nazywane są. I wtedy Państwo po prostu wstawiają sobie w doniczkach. My tutaj używamy doniczek torfowych, bo nam jest łatwiej potem wrzucić do podłoża, bo ona się rozkłada, więc nam nie przeszkadza. Korzeń, system korzeniowy nam tutaj pięknie przerośnie. Będziemy mieli fajną sadzoneczkę, a do tego jeszcze będziemy mieli wzmocnione podłoże, tak? Potem ją stawiamy na parapecie, podlewamy i wstawiamy na parapet, tak?
A później jak często podlewamy?
Czekamy, to znaczy się, no orzeszek jest akurat nie w ciepłym miejscu, więc codziennie, codziennie, codziennie. Najlepiej wziąć sobie buteleczkę taką z zraszaczem i po prostu codziennie zrosić podłoże, żeby po prostu była wilgotna. Po dziesięciu dniach powinny nam się pokazać pierwsze kiełki, czyli roślinka nam skiełkuje, a potem obserwujemy. Pamiętając, że to jest roślina oczywiście Ameryki Południowej, nie możemy ją wysadzić bezpośrednio, że na przykład widzimy, że na zewnątrz jest już piętnaście dwadzieścia stopni, więc wyskakujemy. Nie, czekamy jednak do tych przymrozków, które mniej więcej mijają po Zośce, czyli po piętnastego maja. Jak wszystkie dyniowate i pozostałe wysadzamy właśnie orzeszki też. Pamiętając, że orzeszki wsadzamy do donicy, Donicę musimy mieć odrobinę wyższą, ze względu na to, że mamy tutaj fajną ciekawostkę, ale może zachęcimy Państwa, żeby Państwo oglądali nasze pozostałe filmiki wprowadzające, gdzie pokażemy po prostu, jak rośliną się zaopiekować, jak ona już rośnie, na przykład na zewnątrz.
To jeszcze tylko zapytam, bo mnie interesuje właśnie teraz taki temat z takiego jednego ziarenka, z takiego jednego orzeszka. Ile możemy spodziewać się, że będziemy mieć orzechów?
Jeżeli Państwo kupują orzechy, wiedzą, że są w łupinkach fajne, są od dwóch do czterech, nawet niekiedy sześciu nasion. No ja mówię tak, że dwadzieścia trzydzieści nasion na pewno będziemy mieli.
Tak, to to całkiem.
Ale pokażemy prawdopodobnie, jak to będzie już wyglądało w rzeczywistości. Wyrwiemy jeden krzak taki z owocami podziemnymi, bo wiadomo, że orzeszek ziemny nie ma na zewnątrz, tylko pod ziemią wytwarza. I wtedy zobaczymy po prostu fajne orzeszki w łupinkach.
Super, to ja, ja się nie mogę doczekać osobiście. A Państwa zapraszamy i zachęcamy do śledzenia naszego kanału na YouTube wszystkich mediów społecznościowych, bo tam dalej będziemy relacjonować, co powstanie z tego orzeszka, który ja zasadziłam. Także trzymajcie kciuki.
Zaznaczymy go.
<laughs> Zaznaczymy go. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia.